W poprzednim filmie zrobiliśmy wprowadzenie do funkcji kwadratowej, prawda? I narysowaliśmy wykres funkcji kwadratowej, który nazywa się parabolą. Teraz w tym filmie porównajmy te dwie funkcje ze sobą, czyli funkcję liniową i funkcję kwadratową. Wiemy, że funkcja liniowa jest zazwyczaj, jeśli ją rysujemy na wykresie, zapisana w następującej formie, to znaczy f od x jest równe k razy x plus n. To jest pewna jawna forma tej funkcji liniowej. Funkcja kwadratowa jest zapisana w następujący sposób. F od x jest równe a razy x do kwadratu plus b razy x plus c. Zobaczymy, że jest bardzo podobna do funkcji liniowej, chociaż może na pierwszy rzut oka. Teraz to wygląda trochę bardziej skomplikowanie, ale przejdźmy krok po kroku. Najpierw spójrzmy, co oznacza to a na początku. To jest współczynnik wiodący. To jest współczynnik wiodący i współczynnik wiodący może istnieć w dwóch możliwych formach. Po pierwsze, nasz a może być większy od zera i nasz a może być mniejszy od zera. W funkcji kwadratowej współczynnik wiodący nigdy nie może być równy 0. To znaczy, to jest nasz współczynnik wiodący. Ten b. Ten b to jest współczynnik liniowy, napiszę to tak. A teraz, jeśli spojrzymy tylko na tę drugą część, nie, bx plus c, widzimy, że jest bardzo podobna do tego, co mamy przy funkcji liniowej, nie. Jeśli napiszę tutaj funkcję liniową i lub równanie liniowe k razy x plus n, a jeśli napiszę poniżej tylko tę część, i jest b razy x plus c. Widzimy, że to bardzo podobna forma albo taka sama forma, tylko zapisana innymi symbolami, prawda? I gdyby tej części nie było, mielibyśmy do czynienia z całkowicie zwykłą funkcją liniową. Dlatego ten b jest współczynnikiem liniowym. No, to jest na końcu nasz c, to jest wolny współczynnik.
W funkcji liniowej nazywaliśmy go n i oznaczało to wartość początkową. I zobaczymy, czyli gdzie przecinamy oś y, prawda? Jeśli pamiętamy. I tutaj ten wolny współczynnik, zobaczymy, mówi nam to samo. No, ale wróćmy teraz na chwilę do tego naszego wiodącego współczynnika, nie? Ten nasz a na początku. Powiedzieliśmy, że a może być większe od zera albo mniejsze od zera. No, przygotowałem tutaj wykres, który pokaże naszą funkcję liniową lub kwadratową. Widzimy, mamy nasze a, mamy b i mamy c. I to jest klasyczny zapis naszej funkcji kwadratowej. A teraz spójrzmy na a. Skupmy się na a. Widzimy, nasza funkcja ma kształt paraboli. I co się teraz stanie, jeśli zrobię to, prawda? Jeśli z dodatniego a zrobię ujemne a, widzimy, że nasza funkcja kwadratowa, czyli parabola, obraca się w dół. To zawsze jest znak, gdy mamy dodatnie a, nie, gdy a jest większe od zera. To jest to, nie, spójrzmy. A to jest nasz współczynnik wiodący. No i w przypadku, gdy jest większy od zera, mamy naszą parabolę skierowaną w górę. Nie, najniższy punkt jest na dole. Jeśli nasz a jest ujemny, widzimy, że jeśli jest mniejszy od zera, to nasza parabola jest skierowana w dół. To znaczy, że ten punkt jest na górze. No i teraz doszliśmy do tego punktu, więc teraz znowu to obrócę w górę. To znaczy, będę miał dodatnie a. To znaczy, ten punkt, który jest skrajnym punktem paraboli, nazywamy wierzchołkiem. A teraz spójrzmy, co to jest. Co to jest ten nasz wierzchołek? To znaczy wierzchołek. Jeśli mamy narysowany taki układ współrzędnych i w nim narysuję parabolę, to znaczy, to jest nasza oś x i oś y. A teraz ja narysuję na tym naszym wykresie parabolę. No i to jest teraz najniższy punkt albo skrajny punkt paraboli, prawda? I temu punktowi możemy oczywiście przypisać jakieś współrzędne w tym naszym układzie współrzędnych. Współrzędna na osi x nazywa się współrzędną P, a współrzędna na osi y nazywa się współrzędną Q. I te dwie współrzędne możemy zapisać.
Znamy formuły i formuła to minus b podzielone przez 2a. Koordynata, czyli formuła do obliczenia q, koordynaty na osi y, to minus d podzielone przez 4a. A skąd bierzemy te nasze elementy tych formuł? Z naszej funkcji kwadratowej, prawda? To jest a, widzimy b. Teraz pozostaje tylko pytanie, gdzie znajduje się to d. Czyli musimy jeszcze znaleźć to d. To d obliczamy w następujący sposób. B do kwadratu minus 4ac i to d jest wyróżnikiem. Czyli do obliczenia wierzchołka tej oto skrajnej punktów paraboli będziemy musieli znać te dwa równania. Ponieważ w wierzchołku w q dla q występuje to d, musimy znać również formułę na dyskryminantę. A potem, gdy mamy wierzchołek, musimy w zasadzie tylko wiedzieć, jak jest skierowana nasza parabola. To zaś dowiadujemy się, patrząc, jaki jest współczynnik wiodący. Powiedzieliśmy, że jeśli jest większy od zera, jest skierowana w górę, a jeśli jest mniejszy od zera, jest skierowana w dół. W następnym wideo przyjrzymy się, jak obliczyć punkty przecięcia z osią x.